Cześć, witam Was w kolejnym Samorząd Movie. Jesteśmy już po Piastonaliach. Mam nadzieję, że bardzo dobrze się bawiliście, tak samo jak my. A co do Piastonaliów, to zostały nam jeszcze koszulki. Wiemy, że jesteście zainteresowani, gdyż widzimy to w wiadomościach, także mamy dla Was informację. Z racji tego, że koszulki już się kończą, to będzie promocja. A jaka? Przyjdźcie, piszcie, dzwońcie, będziemy Was informować. Koszulki są damskie, męskie, w różnych kolorach. Oprócz tego mamy torby na imprezę, do szkoły, na studia, wszędzie gdzie chcecie. Zapraszamy do kupna. Oprócz tego przypominam, że do trzeciego czerwca macie czas na składanie wniosków o Nagrodę Rektora. Wszystkie szczegółowe informacje macie na stronie uniwersytetu, my też podamy Wam w linku. I to wszystko na dziś. Cześć, do następnego! My też link wamy da... Wamy damy. <laughs> Wamy damy. Wam damy. Once again. Cześć, witam. Cześć! Cześć! To znowu ja! Słuchajcie. Bez przesady, pięknie, sto procent bawełny, for woman, for woman! To jest lepsze niż Gucci! Women, przepraszam, for women! B S C Collection! Nie widzicie, jakie to szczyt mody? Piękne, pachnące. <laughs> Nie no, czyste są, przestań. A co ja miałam? A. A, do trzeciego czerwca. Aha, <laughs> nie. A przy... A! <laughs> Wojtas, to było z dedykacją dla ciebie.